Witajcie bardzo. Mamy programu Fit Planeta. Tutaj tańczy kominek w domu, jak oglądaliśmy przed chwilą. Witam naszego gościa, pani Marta Stec-Bazylewicz, instruktor, instruktorka tańca brzucha.
Dzień dobry.
Witaj, Marto. Taniec orientalny, czy jak tu już zdążyłem się sobie poczytać, raks szarki. Gdy oglądam szarki, przechodzą mnie ciarki. Jak to rzeczywiście z tym tańcem orientalnym? Czy to jest arabski, orientalny? Co z tym tańcem? Czy to jest raks szarki rzeczywiście, czy coś przeinaczyłem?
Tak, jest to raks szarki z arabskiego. Oznacza to dokładnie taniec orientalny, taniec wschodni. Jest on, y, pochodzi z y, Bliskiego Wschodu i z północnej Afryki, z krajów arabskich, jak wiadomo. Y, na początku, na samym początku był tańczony y, kilka tysięcy lat temu, dlatego jest nazywany najstarszym tańcem świata. Y, nie miał formy takiej jak dzisiaj. Y, był raczej związany z kultem płodności, z kultem życia, z kultem zdrowia. Później y, te kobiety tańczyły tylko i wyłącznie dla siebie. Mężczyźni w ogóle nie mieli y, możliwości oglądania tego tańca.
Jakie to niesprawiedliwe.
Y, on, dzięki, dzięki niemu kobiety mogły się wspierać. Y, jakby całe rodziny arabskie, y, całe jakby żeńskie części rodziny tańczyły razem ze sobą. Y, córki, matki, ciotki, tak, siostry. Y, przeżywały razem ważne momenty swojego życia. Y, taniec im w tym pomagał. Później w dwudziestym wieku, na samym początku dwudziestego wieku nastała jakby taka złota era tańca orientalnego. Wtedy kinematografia egipska miała swój rozkwit i tancerki wyszły na scenę. Wyszły na scenę kin, wyszły na scenę teatru i automatycznie z krajów arabskich przeszło to na zachód. Tam powstała nazwa taniec brzucha, ponieważ ludzie z zachodu nigdy nie widzieli jakby ruchów takich w tańcu przepony brzucha. To pierwsze, co im się skojarzyło, tak nazwali, zostało to do dzisiaj. Na początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku taniec przyszedł do Polski.
Moi drodzy, mieliśmy taką bardzo szybką powtórkę z tańca brzucha, powtórkę z historii. Czy to prawda, że nazwę wymyślili Francuzi? To nie jest tak naprawdę belly dance, że Amerykanie stworzyli coś takiego, taką nazwę, tylko wzięli się to Francuzi, którzy nazwali z tego dance du ventre, czy jakoś tak.
Tak, ponieważ oni akurat w tamtym okresie jeździli często do krajów arabskich. Jakby zobaczyli to, no i byli pierwsi, tak, do nazwania.
Czyli moi drodzy, nazwa belly dance tak naprawdę to wymyślili Francuzi, a Anglicy, Amerykanie wszystko to skopiowali i stąd się zrodził taniec brzucha, jeżeli chodzi o nazwę. Tak zagłębiałem się w ten taniec brzucha, oglądając różne, różne pokazy. To jest bardzo dziwne, bo to jest jeden z nielicznych tańców, gdzie izolowane są od siebie poszczególne mięśnie. Czy to rzeczywiście można wyizolować na przykład sam brzuch tutaj tam kręcący się? Yy, Jest to możliwe? Jak widać, bo to jest.
Tak, jest to możliwe. To nie jest jeden z niewielu tańców, ponieważ jeśli chodzi o nasze teraz dzisiejsze tańce, jest popping, jest locking, są rzeczy zupełnie niezwiązane, tak, zupełnie niezwiązane z tańcem orientalnym, ale tak naprawdę wykorzystują te same techniki.
Mhm. A, to są takie nowe, takie...
Czyli, czyli izolację, tak, bo na tym to głównie polega, i layering, czyli jakby nakładanie na siebie odrębnych ruchów. Czyli nie tyle, że powiedzmy ruszamy biodrami prawo-lewo, tylko jeszcze powiedzmy nakładamy na, tego, na to shimmy i drżymy podczas ruchu.
Shimmy, drżymy i tańczymy. Jak to wyglądało w Polsce? Skąd się w Polsce wzięła moda na, na taniec brzucha? Ponieważ mamy tyle pięknych polskich tańców, a tu nagle jakiś belly dance, kręcenie się.
Tak jak wszystko, moim zdaniem, jeśli coś się staje popularne na zachodzie, bardzo szybko przejmujemy to u siebie. Część tancerek, takich pierwszych tancerek w Polsce, ma również korzenie arabskie. Dzięki temu jakby w ogóle miały kontakt z tym tańcem wcześniej, tak? Przyjechały do Polski i zaczęły go uczyć. Na początku to były naprawdę podstawowe ruchy. Taniec nie był taki rozwinięty jak teraz, ale już trochę czasu jakby historia tańca w Polsce istnieje. Nawet można robić instruktora tańca sportowego ze specjalnością taniec orientalny w Polsce od trzech lat, jeśli się nie mylę, więc rozwija się bardzo prężnie.
Jejku, jak ty wszystko o tym tańcu wiesz? A skąd się u ciebie to wszystko wzięło?
W dwa tysiące siódmym roku, jak jeszcze byłam w gimnazjum, pojechałam na wycieczkę na Bliski Wschód. Tam na jednym z wielu wielokolorowych bazarów sprzedawali oczywiście chusty do tańca. Zostałam tam nauczona pierwszych ruchów, bardzo mi się spodobało. Wróciłam do Polski. Wtedy byłam już w Trójmieście. Znalazłam szkołę tańca, która już wtedy funkcjonowała jakby i miała w swojej ofercie taniec brzucha. Zapisałam się na zajęcia i tak się zaczęło.
Tak, kobiety zazwyczaj w takie kraje wyjeżdżają po to, żeby znaleźć męża, a ty pojechałaś, żeby sobie potańczyć. Jak jest z tym tańcem w Polsce? Czy jest zainteresowanie?
Tak, zainteresowanie jest. Ogólnie jest, wzrasta zainteresowanie tańcem z powodu tych wszystkich programów jakby tanecznych, które, które widzimy na wielu, wielu kanałach.
Mhm.
Tak jak, tak jak wszystko, powstają całe szkoły tańca orientalnego, także jakby nie uczą innych y, żadnych y, rodzajów, tylko i wyłącznie skupiają się na tańcu i się utrzymują, więc myślę, że, że zainteresowanie jest wysokie.
Taniec to jak widać, że to jest taki, taki też lifestyle, bo ty jesteś w jakiś sposób ubrana. Widzę, tu masz jakieś takie, pozwolicie, że coś pokażę, może to widać. Ja bym to nazwał woalką, ale nie wiem, jak, jak to się tak nazywa.
To jest woal.
O, a, widzisz, woal, woal, dobrze mówiłem. Woal, on służy do robienia takiego właśnie, czego?
To jest rekwizyt taneczny, tak? Więc y, po prostu wykorzystujemy go do tańca. Są różne figury, które jakby pozwala nam woal wykonywać.
Mhm.
Jest wiele innych oczywiście y, rekwizytów. Y, są one związane z belly dance show, czyli właśnie z takim stricte y, już nie, prawda, nie przeżywamy tutaj, nie, nie, nie pokazujemy jakby swoich głębszych odczuć, tak? Tylko powiedzmy nakładamy skrzydła Isis, które są bardzo, bardzo, bardzo widowiskowe i y, idziemy, wychodzimy na scenę, tak?
Skrzydła Isis, tak.
To jest tak zwany belly dance show, czyli po prostu ma się podobać, ma być dużo, ma być kolorowo, ma być mocno, tak? Ma, ma być dużo energii, tak żeby porwać publiczność.
No i z tego, co widziałem, to jest bardzo, bardzo, jak widać, ma być seksownie. To coś miałem założyć, żeby zatańczyć, ale stwierdziłem, że już czasami robię z siebie idioty i kretyna, ale nie będę aż tak wielkiego robić, bo co to jest, słuchaj, to tak
To jest chusta do tańca brzucha. Tak.
jest, nie ma prezentera i jest prezenter.
Jest bardzo przydatna przy nauce tańca, kiedy jakby dźwięk, tak, pokazuje nam tak naprawdę najmniejszy ruch.
Mhm.
Jeśli uczymy się izolacji, powiedzmy chcemy ruszać górą, nie chcemy ruszać dołem. Jeśli mamy nałożoną chustę, wiemy, czy ruszamy, czy nie ruszamy dołem, tak? Jeśli coś zaczyna brzęczeć, to znaczy, że coś nam nie wychodzi.
Mhm. Coś takiego. I to rzeczywiście ma ułatwiać. No, no nie wiem, ile tego wszystkiego jest. I tak, woal, to coś.
Tak.
Nie, mo nie możesz wstawać, to ci od razu mówię, nie wstawaj.
Tań, strój do tańca.
Tu mamy po prostu, jak to faceci mówią, kiecka.
Tak, strój do tańca.
Strój do tańca.
To jest spódnica i jest stanik i są różne dekoracyjne elementy, tak, na ramiona, bądź też y, czasami jest opaska.
Mhm.
To jest taki tradycyjny, najbardziej y, jakby kojarzony z tańcem brzucha strój. Mm, są różne inne, są różne inne, y, są suknie, są sukienki do beledi, są sukienki do saidi, do różnych innych tańców folklorystycznych, y, które y, wyglądają zupełnie inaczej. Jedne są, wyglądają jak te tradycyjne galabije. Galabija to jest taki biały, taka biała suknia noszona przez mężczyzn w krajach arabskich. Jak pojedzie się nawet teraz do krajów arabskich, to, to widać galabija, dżalabija, przez G dokładnie.
Salabija, tak? Galabija, dżalabija. Mhm.
I tańczy się też w tych dżalabijach.
Mężczyźni również tańczą, tańczą taniec orientalny i teraz dzielą się jakby na dwie grupy. Są mężczyźni, którzy tańczą ten taki właśnie belly dance, tak? Czyli kolorowe ciuszki, jakieś spodnie szerokie, prawda? Jakaś tam kolorowa cekinowa kamizelka i wychodzą, tańczą taki arabski pop, powiedzmy, tak? Zdarza się, ale jest też druga grupa. Są to mężczyźni, którzy nakładają tradycyjne białe galabije i wychodzą na scenę, powiedzmy z asają i tańczą z laską taką bambusową i tańczą tradycyjny taniec, który jest po prostu od zawsze wykonywany przez mężczyzn. I ten taniec również jest wyko- wykonywany jakby przez tancerki orientalne, jednak yy, jakby w tym wypadku one odgrywają pewną rolę, prawda? Tak jak aktor na scenie wychodzą, yy, robią pewne ruchy już mniej kobiece, bardziej takie męskie, takie silne, ponieważ ten taniec właśnie jakby, tak jak każdy taniec tradycyjny z różnych krajów, yy, jeśli tańczą mężczyźni, ma pokazać ich siłę, tak? Ma pokazać to, że są, że są mocni, że, że, że stanowią jakąś wartość, więc yy, jakby kiedy tancerka tańczy ze swoją y, bambusową laską, ona jest oczywiście y, przygotowana do y, jakby takiego też show, czyli jest owinięta powiedzmy y, srebrną, y, srebrną taśmą, tak? A jeśli tańczą mężczyźni, jest to po prostu taki kij, mocny kij, tak? Prosta biała galabija i wychodzą i robią duże show, naprawdę.
A, wiecie co, ja, jak moja nauczycielka historii opowiadała o jakichś takich historycznych rzeczach, to ja po prostu na lekcjach miałem coś takiego. Zasypiałem, ale gdy moja nauczycielka historii choć tak trochę ciekawie opowiadała jak e, Marta i by tak podobnie wyglądało, to ja bym był chyba zawsze w pierwszej ławce i bym był e, najpilniejszym uczniem. Ale z racji tego, że nie wiem, słuchaj, co to jest? E, używałaś stwierdzeń takich jak baledi, saidi. E, co to jest baledi, to saidi? To są beledi.
Beledi.
To są jakieś rodzaje, tak?
Tak, Beledi i Saidi, tak, ponieważ ten taniec orientalny, z którym większość osób kojarzy taniec brzucha, to jest tak naprawdę lekki taniec do arabskiego popu. To jest to, co jakby jest takie najbardziej widowiskowe, radosne. Tak, to co jakby widzimy wszędzie. Shakira też oczywiście pewne ruchy z tańca brzucha zaczerpnęła. To, co kojarzymy. Jednak za nazwą taniec orientalny stoi bardzo, bardzo dużo stylów. Te style cały czas się rozwijają. Od takich najbardziej tradycyjnych, historycznych właśnie beledi, saidi, to są tańce z konkretnych jakby miejsc w Egipcie, tak, które mają, niosą ze sobą pewne, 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 pewien przekaz.
Tańczy się je właśnie w, innych, w innym, w innym ubiorze, tańczy się je z pewnymi rekwizytami. Teraz do stylów tańca dochodzą również wszelakie fuzje, czyli na przykład belly salsa, czyli tak taniec brzucha i salsa, jakieś, prawda, połączenie tańca brzucha i Bollywood, tak jakby tak, bardzo dużo, bardzo dużo różnych nowych stylów powstaje.
Uhuhu. Belly boli, belly tango, belly oberek, niedługo takie powstaną różne rodzaje tańca.
Możliwe.
Moi drodzy, rozmowa rozmową, ale chciałbym, żebyście jeszcze raz zobaczyli to, co Marta Stec wywija. Ona to jest kobieta, która potrafi jedną częścią ciała robić co innego, a drugą się kręcić w całkiem inną stronę. I to jest piękne. Zobaczcie, jak ogniście to wygląda. I ja po programie, po nagraniu zapraszam na drugą część z naszą tancerką. No i czasami jest tak, że w programach na żywo zapada taka niewdzięczna cisza, którą trzeba w jakiś sposób zapełnić. Ja mam od razu do Ciebie takie pytanie. To jest tak, jak to Amerykanie mówią bling, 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 czyli że wygląda to na drogie. Ile takie coś, dajmy na to, o, to takie fajne kosztuje.
Takie coś fajne może kosztować siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych, ale wszystko zależy od tego, jeśli pojedziemy do krajów arabskich, o ile się wytargujemy, tak naprawdę.
Dobrze, o kasie jeszcze porozmawiamy w drugiej części programu. Proszę o film.
Mamy dla Ciebie oferty pracy. Jeśli jesteś pracodawcą i poszukujesz pracowników, zadzwoń do nas. Nasi konsultanci odpowiedzą na Twoje pytania. Mamy ciągle rosnącą bazę potencjalnych specjalistów oraz pracowników niewykwalifikowanych. Praca Info, Agencja Pracy. Codziennie nowe oferty pracy.